Build czterdzieści dwa już od kilku miesięcy jest dostępny dla graczy i wprowadził mnóstwo nowych mechanik, jak i również zmienił te istniejące. Spędziłem w nim kilkadziesiąt godzin na analizie i mam dla was dwadzieścia pięć rzeczy, które musicie o nim wiedzieć niezależnie od tego, czy jesteście świeżym graczem, czy też weteranem Zomboida, zanim zawitacie do nowej strefy wykluczenia w Kentucky. Zacznijmy od najważniejszej zmiany, czyli tego, jak twórcy stwierdzili, że za łatwo idzie nam zabijanie zombie, więc dodali mechanikę zmęczenia mięśni, aby zabijanie ich było jeszcze trudniejsze. Od teraz każdy atak poza zwykłym zmęczeniem sprawia, że otrzymujemy również zmęczenie mięśni, które spowalnia naszą prędkość ataku, jeśli jest na rękach, lub spowalnia nasze poruszanie się, jeśli jest na nogach. W związku ze zmęczeniem mięśni również zaczynamy odczuwać ból. To jak szybko odczuwamy te zmęczenie zależy od czterech czynników. Pierwszym czynnikiem jest siła naszej postaci, więc zaraz wam szybko pakować. Drugi to umiejętność walki daną bronią. Tutaj polecam wam osobiście skupić się na wyspecjalizowaniu w jednej lub maksymalnie w dwóch rodzajach broni od samego początku gry. Trzecim czynnikiem jest waga broni. Im lżejsza broń, tym wolniej przyrasta nam zmęczenie mięśni, a ostatnim czynnikiem jest to, czy używamy broni dwuręcznej w jednej ręce, czy w dwóch, ponieważ jeśli trzymamy ją w jednej ręce, szybciej dostajemy zmęczenie. Na szczęście, jeśli komuś nie podoba się ta mechanika, może w opcjach świata zmniejszyć szybkość po prostu zmęczenia mięśni lub całkowicie go wyłączyć. Jak już jesteśmy przy walce, to warto wspomnieć o rozbudowanej mechanice dbania o broń. Od teraz broń nie mają tylko jednej wytrzymałości, a aż dwie. Wytrzymałość głowni i rękojeści, więc od teraz, jeśli popsuje wam się broń, nie oznacza, że musicie ją wyrzucić od razu. Czasem wystarczy wymienić jeden z tych elementów i sprawa zostanie załatwiona. Wraz z tym doszła również nowa statystyka dla broni ostrej, jaką jest ostrość, która określa, jak dużo możemy zadać obrażeń i wraz z zabijaniem zombie bądź ścinaniem drzew zmniejsza się, a wtedy należy naostrzyć broń jedną z dwóch ostrzałek bądź kołem do ostrzenia. Jeśli wiemy już, jak walczyć i mamy super broń, to warto wspomnieć o pancerzu. Tutaj doszło również do zmian. Teraz na dole pancerzu mamy paski z informacjami o prędkości walki, ruchu oraz dyskomforcie. Niech was one nie zmylą, ponieważ nie są one dobre dla naszej postaci. Informują one, o ile zmniejsza nam się prędkość ataku, ruchu lub ile dyskomfortu od nich otrzymujemy. A jak już jesteśmy przy dyskomforcie, to przejdźmy do nowych nastroi. Pierwszym z nich jest właśnie dyskomfort, który otrzymujemy od długiego noszenia niewygodnych ciuchów oraz spania w niewygodnych miejscach. Na razie jedyne co robi, to zwiększa smutek postaci i bardzo łatwo się go pozbyć, bo wystarczy się rozebrać i poczekać chwilę, a efekt sam zejdzie. Choć chodzą słuchy, że ma on również zmniejszać naszą prędkość ataku oraz prędkość ruchu, ale na razie nie ma tutaj żadnych potwierdzeń. Drugi nowy nastrój to smród. Otrzymujemy go od martwych ciał zombie lub od odchodów zwierzęcych, a jego zadaniem jest informowanie nas, kiedy otrzymamy chorobę. Lecz nie martwcie się, ponieważ tylko ostatni poziom jest dla nas zagrożeniem i łatwo się go bardzo pozbyć. Wystarczy założyć maskę przeciwgazową lub odejść od jego źródła na wystarczająco daleki dystans lub wspiąć się piętro wyżej. Wiemy, jak bardzo ciemny jest teraz Project Zomboid po aktualizacji światła. Lecz nie lękajcie się ciemności i szukajcie w niej pomarańczowego punktu. Od teraz włączniki światła mają dodatkowe pomarańczowe światełko, które wskazuje, gdzie jest owy włącznik, aby łatwiej go znaleźć w ciemności i zapalić sobie światło. Pamiętajcie jednak, że jeśli nie ma prądu, to światełko nie będzie się świecić. Jak już mowa o ciemności, to warto wspomnieć, jak bardzo ważne teraz stały się latarki, w szczególności gdy zniknie prąd. Warto je mieć przy sobie, żeby cokolwiek widzieć, jednak jeśli gramy bez modów, nie możemy ich nigdzie przymocować, no poza nową latarką wojskową, więc polecam wam nauczyć się walczyć jakąś bronią jednoręczną lub strzelać z pistoletów, jeśli idziecie w ciemną okolicę lub na nocny szaber, bo nie będziecie nic widzieć bez latarki, a niestety, aby z nich korzystać, musicie mieć wolną jedną rękę.
Zmieniły się również priorytety co do tego, czego powinniśmy szukać na starcie gry, ponieważ jeśli nie znajdziecie plecaka, to jak najszybciej musicie znaleźć jakieś prześcieradło. Jest ono potrzebne do nowej receptury startowej, jaką jest plecak z prześcieradła. Nie jest on za duży, ale na start gry ta mała dodatkowa pojemność może naprawdę się przydać. Tak samo warto teraz przeszukać skrzynki pocztowe oraz sprawdzać wszystkie ulotki, gdyż możemy na nich znaleźć fajną lokalizację, a jeśli najdziemy na mapę w prawym dolnym rogu, lokacja zostanie dodana do naszej mapy, więc łatwo ją odnajdziemy. Zanim jednak wyruszycie w drogę do waszego nowego domu, warto zatankować auto i tutaj doszły dwie małe zmiany. Po pierwsze, od teraz mamy wskazówkę, z której strony jest bak auta i nie musimy instalować na to modów. A drugą zmianą jest ściąganie paliwa z auta, do którego od teraz potrzebujecie gumowego wężyka. Również wraz z buildem czterdziestym drugim możemy wyciągać teraz butle z dyspenserów na wodę, więc nastał koniec ery hordowania dyspenserów w bazie, a sama butla ma pojemność piętnastu litrów, więc będzie idealna, aby przewozić większe ilości paliwa. Samemu jednak słabo jest ruszyć w długą podróż, dlatego warto ze sobą wziąć swojego zwierzęcego kompana. Jednak nie będzie to takie łatwe. Do transportu zwierząt potrzebna jest nowa przyczepa. Będziemy przewozić nasze zwierzęta. Przyczepa niestety jest bardzo duża i potrzebne Wam będzie ciężkie auto do uciągnięcia jej. Następnie wystarczy wziąć linę, związać zwierzę, zabrać je do przyczepy, wejść w opcję przyczepy i kliknąć przycisk dodaj zwierzę. I tak oto otrzymujemy kompana do naszej podróży. Pamiętajcie tylko, żeby dać mu jedzenie i jakąś wodę. Zmiany dotknęły również uprawy roślin, a rolnik stał się trochę bardziej przydatną profesją, ponieważ od teraz rośliny mają swoje cykle, kiedy rosną i dopóki nie przeczytamy odpowiednich czasopism albo pustego opakowania po nasionach lub nie zaczniemy gry jako rolnik, owe cykle będą dla nas zagadką. Jednak po tym, jak dowiemy się, kiedy rosną dane rośliny, będziemy mieli to zaznaczone przy opakowaniu na nich, więc łatwo będzie nam się połapać, czy wiemy, kiedy roślina dana rośnie, czy nie. Kontrowersji ciąg dalszy, bo teraz pogadamy o nowym systemie ekspienia. Od teraz nie zdobywamy expa za niszczenie rzeczy, a jedynie za tworzenie, więc nadszedł koniec czasów, gdzie rozbieranie domu do zera sprawiało, że jesteśmy mistrzami stolarstwa i spawalnictwa. Wyjątkiem jednak od tej reguły jest elektryka i naprawianie aut, które działają nadal tak samo. Na szczęście od teraz możemy ustalić mnożnik doświadczenia, jaki otrzymujemy do konkretnej umiejętności w opcjach świata, więc jeśli nie chcemy spędzać za dużo czasu na naprawie aut, wystarczy zwiększyć mnożnik. Poza nowymi kanałami, od teraz z kanału Life and Living możemy otrzymać maksymalnie trzeci poziom umiejętności. Z jednej strony można to nazwać nerfem, z drugiej strony tak korzystamy głównie z niego na początku gry i nie zawsze udaje nam się zdobyć wyższy poziom używając telewizji. Kolejną zmianą co do expa są książki. Ze względu na zmianę w dystrybucji przedmiotów oraz ze względu na dodatkową masę nowych książek do czytania oraz książek na przykład do strzelania lub konserwacji, książki dające mnożnik do umiejętności są rzadkie. Jak sami widzicie, w bibliotece znalazłem zaledwie kilka książek specjalistycznych i praktycznie żadnych gazet uczących jakichś przepisów. Książki więc teraz są naprawdę na wagę złota, ale na ratunek przychodzą nam dwie nowe mechaniki. Teraz możemy w grze robić wsteczną inżynierię i nauczyć się receptury, jak wytworzyć dany przedmiot, jeśli go posiadamy. Wystarczy kliknąć prawy przycisk myszy na przedmiot i pojawi się opcja Research Craft. Klikając ją, nauczymy się receptury wytwarzania owego przedmiotu oraz otrzymamy doświadczenie równe jego wytworzeniu. Czasami jednak ta opcja będzie zablokowana, ponieważ musicie mieć odpowiedni poziom w danej umiejętności, aby nauczyć się przepisu. Drugą mechaniką jest nauka receptur za poziom danej umiejętności. Od teraz wbicie danego poziomu konkretnej umiejętności może nauczyć nas nowych receptur.
Nie znam niestety wszystkich przepisów, które możemy się nauczyć, ale wiem, że działa to na przykład z obsługą agregatów. A jak jesteśmy już przy nich, to pogadajmy o nowych agregatach. Teraz mamy aż cztery agregaty: złoty, niebieski, czerwony i żółty. Każdy z nich różni się od innych, ale główną rzeczą, na jaką trzeba przy nich patrzeć, jest ich wytrzymałość, czyli co ile tików spada nam sprawność agregatu. Najlepszy jest złoty, który jest również najcichszy, potem jest czerwony, który jest tak samo cichy i ma trochę słabszą wytrzymałość. Kolejny jest niebieski, który ma słabą wytrzymałość i jest głośny, ale waży najmniej, oraz żółty, który jest najgorszy z nich wszystkich. Po tylu latach czekania w końcu możemy bez problemu przenosić drewniane skrzynie, nie niszcząc ich. W sumie to tyle. Zmiany również dotknęły lin. Teraz, używając ich, mamy kontrolę nad tym, w którym kierunku idziemy, ale również dodano szansę na to, że spadniemy, kiedy będziemy się na niej wspinać, więc odradzam wam, aby były one waszym głównym wejściem do bazy. Przed wami Excalibur świata Zomboida, czyli scyzoryk, który jest najpotężniejszym narzędziem w grze. Można nim otworzyć butelki, walczyć, używać jako śrubokrętu i nożyczek oraz można nim przygotować mięso ze zwierzyny. Dodam tylko, że ciężko go znaleźć, ale jeśli traficie do sklepu militarnego lub budowlanego, raczej znajdziecie go na luzie. Na koniec przejdźmy do zombie, które nie są teraz już takie słabe. Jeśli gramy na normalnych zombie w trybie apokalipsy, losowany im jest zasięg słuchu, więc nie zdziwcie się, że nagle dużo zombie może do was ściągnąć, ponieważ one mogą mieć lepszy słuch niż wam się wydaje. A ostatnią rzeczą, jaką dziś omówimy, jest zmiana w dystrybucji zombie. W B czterdzieści dwa zombie respią się inaczej i jest ich znacznie więcej. Duże grupy zombie możemy spotkać w ważnych punktach miasta, takich jak stacja paliw czy policja. Z tego co rozumiem, to teraz system działa tak, że jeśli logicznie jest, aby duża grupa osób była w danym punkcie podczas apokalipsy zombie, czyli właśnie na przykład na stacji paliw, to zostanie tam zrespiona duża grupa zombie, ale również za tym w parze idzie sprzęt, który możemy tam znaleźć. Więc mimo dużej ilości zombie, często te lokacje są bardzo dużo warte, jeśli chodzi o zdobycie ich. To już wszystkie rzeczy. Dajcie znać w komentarzach, jakie zmiany wam się podobają i śmiało podzielcie się swoimi rzeczami, które odkryliście. Do następnego.